I teraz tak, czy my z tym lękiem możemy w ogóle coś zrobić? Czy są jakieś w ogóle patenty?
Znaczy wiesz, bo to jest tak, jeżeli się spojrzymy na lęk, że on jest jakby wynikiem czterech rzeczy, jak mówi Eysenck, sytuacji, objawów fizjologicznych, pamięci naszej, czy mieliśmy jakieś traumatyczne przeżycia i własnego zachowania, to na każdym tym poziomie można spróbować przeciwdziałać temu lękowi. O ile wspomnieliśmy o tym poziomie fizjologicznym, to są przecież metody relaksacji.
Ile jest metod relaksu?
No, tyle każdy sobie znajdzie, ale
Tak, no jest po prostu, no bo relaksować się można na poziomie ciała, tak? Są jakieś metody relaksu Schulza, Bensona, tam trzeba znaleźć trochę spokoju, się rozluźnić odpowiednio.
Schulza, Bensona, Jacobsona.
Na poziomie na przykład wzroku można zamknąć oczy albo sobie wizualizować różne rzeczy. Jest taka bardzo popularna metoda, że człowiek ma jakieś miłe miejsce, które tam związane jest z jego tam odczuciami i sobie wyobraża, że w tym miejscu po prostu jest i wtedy doznaje po prostu relaksu. No ale są tacy, co też na przykład siedzą na to, Wolpe chyba wymyślił, że siedzą nad rzeką, tak, i patrzą, jak liście płyną rzeką, jest piękna pogoda, tak.
Mhm. No, jeżeli nie możemy wyjść nad rzekę, to warto na przykład przypomnieć sobie o technice zamrażania wspomnień, żeby tą sytuację, która wywołuje u nas lęk, kiedy my sobie wyświetlamy w głowie i sami siebie straszymy, starać się jak w wideo czy w komputerze, na filmie zwalniać, zwalniać, aż zamrozić. I wtedy można się jej przyjrzeć. Czego tak właściwie się boimy.
Czyli tak, no bo tak do tych metodach relaksu, no, tych metod relaksu jest szalenie dużo, tak, na poziomie ciała, zmysłów, no, są takie, bardzo jest prosta taka metoda relaksu Bensona, kiedy po prostu robi się wydech, mówiąc jakieś dowolne słowo, to może być jeden i ta metoda jest bardzo skuteczna, bo jest bardzo prosta.
Powiedziałeś o wydechu, ale to jest tak jak pytano się doktora Blechacza, czyli lekarza doktora Małysza, który mówił, że podstawą opanowania lęku jest oddech przeponowy.
Tak.
Pamiętasz, na samym dole, tak, na samym brzuchu.
Przepona jest tu, tak? To każdy ma na samym dole.
Jak
Nie tu, tylko tu.
oddychamy normalnie, to przeważnie klatka nam się unosi. Musimy wziąć wydech, Także
Poczuć, że obniża nam się brzuch, tak.
przepona, wstrzymanie, wdech, taki, żebyśmy właśnie poczuli, że przepona nam pracuje i wydech. Czyli oddychanie, kto by pomyślał, trzeba składać się z czterech elementów, nie dwóch.
Przeponowe. Tak.
Ale w ogóle wiesz, bo ta metoda to mi się skojarzyła z techniką zaproponowaną przez jednego z amerykańskich terapeutów, czyli z głaskaniem jaszczurki.
Tak.
Bo <laughs> lęk, strach ma swoje źródło w mózgu, jak wspomnieliśmy, w hipokampie, ciało migdałowate, czyli w starych strukturach mózgu.
Mhm.
Nasz mózg zachowuje się jak wystraszona jaszczurka, ale to ona chce nas bronić, widzi w sytuacji zagrożenia. A jak uspokajasz psa na przykład?
No trzeba go pogłaskać.
Trzeba go pogłaskać.
Można go jeszcze w nos pocałować.
Tak, i tak siebie musimy trochę pogłaskać, przytulić, uspokoić. Nie zawsze argumenty racjonalne dojdą do naszego jaszczurki, ale jak możemy?
Bo ja spotkałem jeszcze się z inną metodą, którą proponował jakiś psycholog, którego nazwiska nie pamiętam w tej chwili, żeby po prostu, jak doznajemy lęku, żeby zaprosić lęk jak gościa do domu. Tak, że siada gość, pije kawę i tego się pyta, słuchaj, czego to ode mnie chcesz właściwie?
Fajne.
Opowiedz mi, o co chodzi. <clears throat> I jak się uczciwie przeprowadzi takie ćwiczenia, rozmowę jakby z gościem przy kawie, swoim lękiem, to można się po prostu skontaktować z rzeczywistością.
Ale wiesz, to super, bo i mi się przypomniała taka z Eldridge'a, autora książki Dzikie serce mężczyzny, historia, kiedy on opisuje przypadek mężczyzny, któremu się śnił lew, którego gonił. No gonił, gonił, gdy już go doganiał, to on się budził przerażony z krzykiem na usta. W końcu terapeuta mu doradził, słuchaj, weź ty się zatrzymaj się, spytaj, o co chodzi. No więc ten podczas, no leci, leci, lew go goni, on się w końcu przerażony, słuchaj, chcesz mnie zjeść? Nie, ja jestem twoją odwagą.
<laughs> Bardzo dobre.
I troszeczkę to jest tak, jak my zdobędziemy się na wysiłek, żeby skonfrontować się ze swoimi lękami, to nasze samopoczucie, samoświadomość, samoocena wzrośnie. Nie jest to łatwe, ale niewykonalne.
Czyli tak. Mamy ten relaks, tak? No może teraz pomówmy sobie o tym, co możemy z lękiem zrobić we własnej głowie, czyli o takich panach jak Seligman, Ellis, psychologii kognitywnej i emotywnej, tak? Czyli co? No to jest po prostu trening dobrego myślenia.
Ale to jest tak, bo to jest skąd się biorą emocje tak na początek. No zobacz, oglądałeś kiedyś mecz?
No to oglądałem, nawet jeszcze we wtorek będę oglądał.
<laughs> Zobacz, jest rzut karny. Na przykład pół stadionu zamiera z przerażenia, a pół stadionu zamiera w nadziei.
Tak.
Dlaczego? Ten sam fakt, a dwie różne reakcje ludzi. Wszystko zależy od naszej oceny.
Sytuacji.
Jak my oceniamy tą sytuację po prostu.
Jeżeli jakieś wydarzenie budzi w nas lęk, to znaczy, że my tak oceniamy. Nie bez kozery się mówi, że w przypadku i lęku, i strachu niezmiernie ważny jest element poznawczy.
No właśnie, nam trudno będzie w tej chwili, może przy innej okazji opowiemy dokładnie o metodach Seligmana, Ellisa. Możemy je w tej chwili polecić, że one polegają na tym, że za lęk odpowiadają w dużej mierze takie czynniki myśli irracjonalnej, myśli automatyczne, które krążą po naszej głowie.
To tak jak my oceniamy to.
Tak, i krążą po naszej głowie i zatruwają nasze myślenie i tworzą negatywne emocje. I oni wymyślili takie metody bardzo skuteczne, dużo bardziej skuteczne niż lekarstwa,
No w wielu przypadkach,
psychoaktywne, które po prostu, jak ktoś umie przy pomocy psychologa, czy książek, czy nauczyć siebie tych metod i wytrenować te metody, mogą go bardzo skutecznie zabezpieczać przed depresją, nerwicami, przed lękiem. No, o tym może jakiś odrębny program na ten temat poświęcimy, bo jest to temat obszerny, tak? Tylko teraz mówimy, że można zrobić sobie porządek w głowie, trenując po prostu racjonalne myślenie i niepozytywne myślenie, tak?
ale niepozytywne. Ale tak jak mówimy o tej ocenie, to jest niezastąpiony przyjaciel, sensowny człowiek albo psycholog, drugi człowiek,
Drugi człowiek. Szukamy drugiego, po co nam jest potrzebny przyjaciel?
żeby po pierwsze nie być samemu ze swoim kłopotem.
Czyli nie tylko do piwa.
Nie tylko do piwa. Żeby ktoś mu mógł <laughs> osadzić twój lęk, czy rzeczywiście są racjonalne, rozsądne powody twojego niepokoju. Poza tym mamy szansę przyjacielowi wyjąć z głowy i pokazać to. I wtedy nawet jak nie masz przyjaciela, czy coś, czy kogoś bliskiej osoby, napisz list sam do samego siebie.
A w Polsce mamy chyba deficyt przyjaciół, prawda? A ludzie nie dbają o przyjaźnie.
No, przyjaźń jest bardzo wrażliwą, delikatną, ma tkankę, strukturę i jak się o nią nie dba, to usyka
Możemy się pochwalić, że książkę o tym napisaliśmy, którą polecamy, tak.
i artykuły te.
O tym, jak przyjaźnić się, tak? No i co? A ile mężczyzna powinien mieć przyjaciół? To żeby to takich prawdziwych przyjaciół.
Ach, no, to jest trochę inna historia, bo mężczyźni nawiązują trochę płytsze relacje między sobą, więc ma całe tłumy.
Tam 5 czy 6 zdaje się, tak?
A kobiety, które przeważnie nawiązują znacznie głębsze relacje, mogą dwie, trzy, to chyba każdy facet,
I bo z takich danych badań szwedzkich, które Goleman cytuje, robiono takie badanie, okazało się, że nawet nie wódka, nie narkotyki, nie złe jedzenie, nie choroby potrafią człowieka tak skutecznie zabić jak samotność.
jak samotne zamykanie się.
Najbardziej toksyczny czynnik, jaki w ogóle jest na świecie, tak?
Ale to jest, wracając do tego lęku, jak jesteśmy sami w tym swoim lęku, przynajmniej starajmy się uporządkować otoczenie.
Czyli mamy drugą rzecz, szukajmy przyjaciół i drugich ludzi, tak?
No i co jeszcze możemy powiedzieć? Na przykład o kontroli, bo ludzie lubią kontrolować sytuację.
A, mówi się tak, że <laughs>
Co ja robię, co ty robisz, co się dzieje na świecie. Czy to jest dobre?
ktoś zauważył, że właśnie jednym z głównych źródeł lęku jest brak zaufania i do siebie, i do opatrzności.
A kontrola męczy.
Że wszystko musimy mieć pod kontrolą. A natomiast rzeczywistość ma to do siebie, że niesie niespodzianki, no i dlatego jest tak piękna, aczkolwiek i niepokojąca w związku z tym.
Więc zmniejszajmy kontrolę.
Wrzućmy trochę na luz.
Dobrze. Taką, co jeszcze możemy powiedzieć? O, na przykład jest taki, czy warto leżeć w łóżku rano? I nie śpiąc oczywiście.
No, co się dzieje zwykle rano po przebudzeniu? Zaczynamy myśleć, co albo się stało, albo co mamy zrobić. I zanim wstaniemy z łóżka, już możemy być tak zmęczeni, jakbyśmy byli przepracowani.
Tak, ja miałem taką pacjentkę, która mi opowiadała, że budziła się koło 5 rano. W ogóle ludzie cierpiący na chroniczny niepokój często właśnie budzą się w takich porach. Leżała w łóżku, paliła papierosy i myślała o swoim marnym życiu. I mówiła do mnie tak potem ósmej. Nie wie pan, dlaczego potem cały dzień czuję się niedobrze.
No jest
Także jak się obudzimy rano i nie możemy spać, trzeba po prostu wstać, nie zalegać w łóżku.
tak absolutnie. W ogóle to jest taka zasada, że jeżeli nie możemy zasnąć w łóżku <laughs> przez 15-20 minut, powinniśmy wstać, a przespacerować się, łyknąć świeżego powietrza.
A co to znaczy, czy jak człowiek czuje lęku, to warto być aktywnym, czy może lepiej siedzieć i nic nie robić?
To każdy musi sam sobie przypomnieć, że jak odczuwał niepokój, jak zastygał, zalegał i jak to napięcie w nim rosło. Natomiast wyjście do drugiego człowieka, podjęcie aktywności, podjęcie przecież ruch fizyczny, to jest wysiłek fizyczny.
Aktywność. No i endorfiny nam się wydzielają.
Wtedy nam się wydzielają endorfiny.
Każdy oczywiście na swoim poziomie. Jeden pójdzie na siłownię, inny do ogródka, jeszcze inny pójdzie sobie z kijkami do parku, czy cokolwiek, tak?
Pojeździ na rowerze.
Każdy bez względu chyba na wiek może znaleźć taką
Ale o tej aktywności przecież to jakby porządkowanie otoczenia, przyzwyczajenie.
porządki, ale po co porządkować?
A to choćby trochę jak
Może to mania jakaś, perfekcjonizm.
perfekcjonizm to jest zupełnie inna, niebezpieczna zabawa, która też potrafi być źródłem lęku i zaniżonej samooceny. Ale porządkowanie otoczenia po pierwsze daje nam zajęcie, zatrzymujemy myśli, które nas nie niepokoją. Po trzecie, daje nam poczucie sprawstwa nad otoczeniem w odpowiednim wymiarze, że coś zrobiliśmy, możemy zmienić. Kontrolujemy otoczenie.
Dobrze, a co to znaczy iść w stronę źródła lęku? Jaki to ma sens? Jaki to ma cel? A nie lepiej uciekać?
Doświadczenie uczy, że jak uciekamy, to wcześniej czy później nas kłopoty dopadną. Natomiast idea idź w stronę niebezpieczeństwa jest taka, że nie można jednocześnie odczuwać dwóch emocji skrajnie.
Tak jest człowiek zrobiony.
Tak, że nie można odczuwać lęku i nadziei. Trudno się obawiać czegoś, co jesteśmy,
Czyli taka praktyczna porada.
chętnie chcemy zrobić.
Jak ktoś czuje lęk przed wystąpieniami praktycznymi, publicznymi, to powinien je tym bardziej chcieć i praktykować, bo praktyka czyni mistrza, tak?
Chcieć.
Jak ktoś się boi chodzić do lekarza, to tym bardziej powinien chodzić do lekarza.
Ale tu też jest tak, że przecież zwalczaniu lęków jedna z technik polega na tym, żeby w warunkach zrelaksowanych sobie najpierw wyobrażać daną sytuację, przeżywać je w myśli, stopniować, a potem jakby
Czyli stopniować, tak? To się desensybilizacja nazywa, czyli jak ktoś na przykład boi się gołębi, tak?
dokładnie tak.
To najpierw sobie wyobraża gołębie, potem bawi się piórkami i wyobraża sobie gołębie, potem ogląda filmy o gołębiach, a potem chyba co, siadają mu gołębie na głowie, tak? Albo przynajmniej starają się łapać, tak? Że krok po kroku, tak?
No to już trochę zahaczyłeś o fobię, o specyficzny rodzaj.
No fobia. Bo oprócz desensybilizacji jest jeszcze technika wypalenia, tak? Że na kogoś działa się takim bodźcem silnym, że nic gorszego już nie może mu się zdarzyć.
No i ja bym optował jednak za tą pierwszą techniką.
Trzymając się tych gołębi, to po prostu trzeba go zamknąć w kurniku, tak? <laughs> Na cały dzień.
Albo z sępami.
Ale okazało się, że te metody były bardzo skuteczne, zwłaszcza ta pierwsza.
Zwłaszcza ta pierwsza, bo ta druga, no,
No dobrze, a co to znaczy sprowadzić lęk do płaszczyzny poziomej? Położyć go, no to co z nim zrobić?
nie tyle lęk położyć, co samemu wstać z kolan.
No właśnie, no i co to znaczy?
Lęk, mówi się, że w sytuacji lękowej przyjmujemy, na świat spostrzegamy z perspektywy konia. Czyli wszystko wyolbrzymiamy, wszystko przyjmujemy ogromne rozmiary, tylko my jesteśmy jak krasnoludek zupełnie innej bajki. Spokojnie, spojrzyjmy, nie wspomagajmy swoich lęków fantazją, wyobrażeniem, spokojnie. Wstańmy,
Nie do paliwa nie dokładajmy do tego pieca, tak?
nie gaśmy ogniska benzyną. Zobaczmy sprawę na takiej płaszczyźnie, jakiej się mają.
No właśnie. A może jeszcze Pan Bóg by nam pomógł w tych wszystkich historiach. Czy Pana Boga można, bo nie chciałem powiedzieć użyć, ale jakby wspomóc nas może jakby w walce z lękiem.
To jest ważna sprawa poczucia sensowności. No, musimy pamiętać, że nasze życie to nie składa się z fajnych chwil i mniej fajnych. Że taki obraz, jaki widzimy w świecie mediów, zwłaszcza w reklamach, wszyscy uśmiechnięci, zadowoleni, nie istnieje.
Nie istnieje.
I nie wymagajmy, żeby wszyscy nas lubili i wszystko nam się układało. Musimy być gotowi na to, że będziemy też poturbowani.
Czyli po prostu tak, bo jak ktoś ma taki system wartości Aksjologiczny system transcendentny, tak? Czyli no jest chrześcijaninem, wierzy w Pana Boga.
Wierzę w Pana Boga.
No, najlepiej być katolikiem, prawda? Bo to jakby ten system
Z badań wynika, że są najszczęśliwsi w tych układach.
taki najlepszy seks też mają. To też jest nie do pogardzenia, nie?
Też wynika z badań.
To po prostu nawet jak mu się zdarzą jakieś nieprzyjemne rzeczy, jakiś wypadek, ktoś mu umrze, czy sam jest chory, to potrafi w tym wszystkim dostrzec sens. To warto może powiedzieć o takim gościu, który się nazywa Viktor Frankl, to był psychiatra austriacki, który był 5 lat w obozie.
I to nie jednym.
I nie jednym. I wymyślił taką teorię logoterapię, czyli nadawanie, jego główna teza była taka, że nawet jak znajdujemy się w ekstremalnie trudnych warunkach, to samo to, jakie przeżywamy, jak wobec tych sytuacji stajemy, ma wartość samą w sobie. Gorąco polecamy Wiktora Frankla i to, co on wymyślił. No dobrze, mamy Pana Boga. Teraz co? No to może dwa słowa o konkretnych celach. Jak mamy taką sytuację lękową, to co? Stawiamy sobie cele, czy rezygnujemy?
Najczęściej jesteśmy roztrzepani. Lęk powoduje, że nie jesteśmy się w stanie skupić, spojrzeć, o co właściwie chodzi. Jeżeli jesteśmy w stanie wyznaczyć cele krótkoterminowe, które będą kierować w stronę naszych celi długoterminowych, wtedy możemy podjąć działanie. Otoczenie zacznie być w miarę przewidywalne. Będziemy dostawać też dobre informacje zwrotne od samego siebie.
Bo życie bez celi jest jakie? Bezcelowe.
Bezcelowe. I może być.
Że jak człowiek nie stawia sobie celi, to nie rzutuje siebie w przyszłość i po prostu no...
Oj, dzisiaj na jednym z portali czytałem takie króciutkie opowiadanie hinduskie, że przez jakieś pole gna wspaniały rycerz na koniu. Chłop tak patrzy, patrzy, mówi: panie rycerzu, panie rycerzu, a gdzie pan tak leci? Spytaj się mojego konia, nie mnie.
<laughs> Bardzo dobrze.
Czyli lepiej wiedzieć, w którą stronę my będziemy jechać.
No dobrze, ale no są takie rzeczy, których nie możemy uniknąć. Jak wiemy powszechnie, wszyscy ludzie poza Matką Boską chyba Ezechielem umarli.
Nie, nie, osób w niebo wziętych było znacznie więcej, około 40 zdaje się.
Tak? No to dobrze, no w każdym razie wszyscy ludzie umierają, z tym, że nasze doświadczenie nas poucza, że umierają inni.
Tak.
Ale jednak no, jest taki lęk przed śmiercią, prawda? No, czyli co w tym wypadku należałoby zrobić, jak ktoś się boi śmierci? Co on powinien zaakceptować?
Swoją skończoność.
Czyli rzeczy nieuniknione, tak?
Tak jak a propos rzeczy nieuniknionych i tego konia. Nie ma sensu kopać się z koniem. Możemy udawać, że pewnych rzeczy nie ma. W tej chwili zobacz, ze świadomości medialnej śmierć zniknęła.
A i tak życie nam to przypomni. I starzy ludzie. W Polsce na przykład w telewizji jest nadreprezentacja młodych ludzi, a starzy ludzie zniknęli, występują incydentalnie.
A w Czechach przecież jest tak, że jeśli chodzi o śmierć, się nawet często nie odbiera swoich bliskich
Tak, z krematorium.
ze szpitala.
No właśnie.
A śmierć tak czy siak, czy jest i dorosłość, dojrzałość polega na tym, że
Czyli tak, no w swoim życiu akceptujemy rzeczy nieuniknione, że jak to, co się stało, to się nie odstanie.
Ale to przecież już dziadek Freud powiedział, że najważniejsza zasada to jest zasada rzeczywistości. A rzeczywistość jest często jak szary otynkowany mur.
Chropowaty.
Chropowaty i nas przyciera, gdzie nam się wydaje, że możemy przejść przez ścianę.
No dobrze, a to przejdźmy może do takich milszych rzeczy, jak miłe cielesne doznania, tak? Bo często jak przychodzą do nas ludzie i tam opowiadają, że ich życie jest nieprzyjemne, to zadajemy takie pytania, tak? A niech pan powie wczoraj trzy fajne rzeczy, które pan sobie, czy tam pani zrobił i zaplanował.
I zaplanował.
I no, ja pamiętam, jak jeden gość odpowiedział, że z przyjemnych rzeczy to wczoraj udało mu się nie wpaść pod samochód, tak?
Tak.
Na pasach. No. Na czym polega problem?
A że jeżeli oczekujemy, że rzeczywistość, która, jak wspomnieliśmy, jest dosyć chropowata i szara, będzie o nas dbać, nie przeceniajmy tego. Jeżeli my sami sobie nie pomożemy, jeżeli my sami nie zadbamy o siebie, no to nie oczekujmy, że będziemy mieli lepszy humor. To jest troszeczkę tak, że jak w zimę, jak jest mróz, to wszyscy zakładamy buty, ciepłe kurtki, szaliki, czapki. Ludzie, a jak mamy zły humor, zły nastrój, to dlaczego wtedy sobie czegoś nie poprawić tego humoru? Jasne, że doświadczenia cielesne na krótki czas działają, ale sekundkę, ale wtedy nam dadzą oddech, żeby coś z tym zrobić.
Bo na przykład tak jak mamy na przykład jak człowiek ma jakąś bardzo trudną rozmowę, to jak sobie zaplanuje, że po tej rozmowie zje bodaj ciastko albo wypije piwo i to zrobi, to od razu mu się robi nagroda.
Nagroda. Ale to też, jak wspominałeś o trudnej rozmowie, wspominaliśmy o tym po poziomie cielesnym. To przecież jeżeli obawiamy się trudnej rozmowy, to wróćmy do czasów naszych przodków. Jak nasz przodek wychodził z jaskini, żeby upolować jakiegoś smacznego mamuta, to musiał napinać mięśnie obręczy, które służyły do walki.
Tak. Tak, to jest taki atawizm.
Atawizm.
I to na zasadzie trochę biofeedbacku. To też jak może kiedy porozmawiamy o depresji, to też która często występuje wraz z niepokojem i lękiem, to dość zabawnym ćwiczeniem jest to, żeby ktoś, kto ma doła, popularnie mówiąc, przez 15 minut krzywił twarz w uśmiechu.
Tak, bo
Na zasadzie informacji zwrotnej przekaże informację do mózgu.
na przykład robiono takie badania, że jak ludzie byli sztucznie uśmiechnięci w takim drewnie, czy nie wiem, czy na to ołówka im nie wkładano w usta, to wyniki testów mieli lepsze.
Mhm. Tak.
Także takie popularne słowo, tak, także takie popularne słowo wyprostuj się, to nie jest takie bez znaczenia, bo połączenie pomiędzy elementem duchowym, kognitywnym, fizycznym i emocjami jest ścisłe.
Jest to cheese do kamery. Fizyczny.
No trudno, jak człowiek jest tak skrzywiony, żeby po prostu śmiał się radośnie.
Mhm.
Robiliśmy takie eksperymenty na zajęciach, nikomu się nie...
Tak, powtarzaliśmy, że trudno radośnie się śmiać, jak ktoś siedzi zdołowany.
Z kolei jak kogoś na przykład boli ząb, to jego myślenie jest marne i emocje raczej...
Znaczy, najważniejsze w sytuacji lęku czy depresji jest, żeby <laughs> odpalić tą energię aktywacyjną, żeby wykonać pierwszy krok, żeby wyjść z tego zaklętego kręgu.
No świetnie. I teraz może to już tyle, żeśmy powiedzieli, jak z tym lękiem się bronić, to został nam humor na końcu, tak?
Czekaj, niekoniecznie jeszcze. Jeszcze mamy coś takiego jak zarażanie lękiem. Panika.
Panika, tak?
W tłumie to jest troszeczkę dłuższa sprawa, ale jak na początku,
Niejaki Le Bon o tym pisał, tak? Też polecamy.
ale jak na początku mówiłem o tej kobiecie, która się nigdy nie boi, co ma uszkodzone zwapnienie jądra migdałowatego, ciała migdałowatego.
Psychologia tłumu.
Jest kilka osób z tą chorobą. Zaproszono do eksperymentu te osoby chore i zdrowe. I eksperyment polegał na tym, że one wdychały mieszankę powietrza 30% dwutlenkiem węglu. Jak człowiek oddycha czymś takim, to dostaje ataku paniki. W ten sposób się wywołuje eksperymentalnie najczęściej panikę, dając na maskę tlenową.
A bo to są badania wojskowe, bo oni...
Czekaj, czekaj, ja już powiem. I się okazało, że ona, która się nikogo i niczego nie bała,
Zaraziła się?
dostała paniki, zdała maskę. Wniosek z tego jest taki, że nie tylko ciało migdałowate powoduje lęk i strach. Czy jeszcze inne ośrodki za to odpowiadają. A żeby było śmieszniej, ludzie zdrowi, którzy się pocili przed tym eksperymentem, no bo dzień dobry, zaraz za chwilę będziemy pana dusić dwutlenkiem węgla.
Tak.
Łatwiej znosili tą sytuację duszenia się.
Bo to jest taki może też marginalny ten moment w tym wypadku, że lęk, wszystkie armie robiły doświadczenia psychologiczne nad czymś takim, co się nazywało właśnie, co to mówiłeś, tej panice, czy to jest lęk po prostu w wymiarze takim grupowym. Oni się bali, że co się stanie, kiedy zwarte jednostki wojskowe zostaną ogarnięte paniką, no i front się posypie, no, będzie po prostu, będzie klapa, no i to zarażenie emocjonalne tam jest po prostu
A czy tu kluczowe, ale to też kiedy porozmawiamy o zarażaniu, o meksykańskiej fali i innych sytuacjach,
przy okazji może Le Bona, nie? Bo to jest może trochę mniej, bardziej zapoznany. Ale może powiedzmy jeszcze dwa słowa o tym humorze. No, czy ten humor to w ogóle jest do czegoś nam potrzebny? Co mamy dzięki humorowi?
lepsze samopoczucie, ale to żarty żartami, nomen omen, ale humor daje nam dystans. Dystans do sprawy, do sytuacji i przestajemy być w centrum wszechświata.
Czyli jak budzimy się rano, idziemy się tam golić albo kobiety malują sobie oko i widzimy tą postać w lustrze, jesteśmy w stanie z tej postaci się obśmiać, to jest to najlepsza oznaka zdrowia psychicznego, tak? Żartowanie z samego siebie, tak jak to robi Chuck Norris. Słyszałem bardzo dobry dowcip o Chucku Norrisie, że jak ty patrzysz się na telewizor, w którym jest Chuck Norris, to Chuck Norris patrzy się też na ciebie.
<laughs> Bardzo dobre.
No dobrze, to coś jeszcze mamy do powiedzenia?
Tak, sekundkę.
Może powiedzmy takie, zanim znajdziesz tam na tych kartkach to, co masz, to może takie przesłanie na koniec sformułujemy, że mimo, że strach i lęk są obecne w naszym życiu, co prawda w różnym natężeniu i przy różnych okazjach, że jest cały, informacja pierwsza, że jest cały szereg narzędzi, że można sobie z tym radzić.
Wiesz, poza tym,
Po drugie, nie warto po prostu ulegać lękowi, bo on nas prowadzi na manowce i nie ma rzeczy bardziej toksycznych niż chroniczny lęk i niepokój, bo
wiesz, wejdę ci słowo. Pamiętasz taki film Duna?
tak.
Science fiction. I tam główny bohater w jednej scenie mówi mniej więcej w ten sposób. Nie wolno się bać. Strach zabija duszę. Strach to mała śmierć i wielkie unicestwienie. Stawię mu czoło. Niechaj przejdzie po mnie i przeze mnie. Strachu ani, tak jak mówiliśmy, że najbardziej się trzeba bać ludzi, którzy się nie boją. Ale jeżeli zaczniemy, nasze życie poddawane, będzie kierowane przez lęk, daleko nie zajedziemy. Drugi film, Apocalyptico.
Mhm.
Tam jest taka scena, jak główni bohaterzy spotykają ludzi, którzy uciekli z wioski w dżungli.
Mhm.
Jest taka rozmowa.
Co widziałeś w tych ludziach z lasu? Mówi ojciec do głównego bohatera. Strach. Głęboko zakorzeniony strach. Byli nim zainfekowani. Widziałeś to? Strach to choroba. Wpełznie do duszy każdego, kto go przyjmie. Już zmącił twój spokój. Nie wychowałem cię po to, by patrzeć, jak żyjesz w strachu. Wyrzuć go z serca.
Czyli co, no, nasze motto brzmi: pomagamy ludziom rosnąć i wszyscy, którzy mają problemy, zapraszamy na nasze strony www.warecki.pl i możemy...
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękujemy.